Cześć wam, moi widzowie. Niewidzialni widzowie. <laughs> Patrzcie, jakie tapsy. Podobno na biegunkę. <laughs> Stopera, no. Chciałem się cofnąć po fanty do sprzedania. Tam jest drukarka 3D w poprzednim pomieszczeniu, ale nie mogę się cofnąć. Nie mogę wziąć tego bezpiecznika, żeby podłączyć go do drzwi. No i lipa. Ale trudno. Cyk. No, weź się uwiń. Oj, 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 oj. Jak się nie mylę, to ten fragment był na... Nie wiem, czy na zwiastunie, albo i nawet na pokazowym gameplayu.
Jacob! You made it! I'm gonna open up the maintenance elevator. That'll get you up here, yeah?
Okej. Co my tu mamy ciekawego? Oficer Simon. Tu jest. Upomnienie za wielokrotne skargi więźniów. Oficjalne dochodzenie w sprawie przypadkowej śmierci więźniów po śledztwie prowadzonym przez bla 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 przeniesiono do więzienia Black Iron. W wyniku śledztwa wewnętrznego wystawiono pochwałę. O, jak teraz śpiewa. <laughs> Dobrze ci tak, chujów. Wyżywałeś się, znęcałeś się nad więźniami bez żadnego powodu, najprawdopodobniej bez powodu, bo jak był powód, no to okej, ale jak nie było, no to widzisz, przyszła kryska na matyska. <laughs> Okej. Okej. O, co tu jest za tajny schowek? Można rozwalić? Jak najbardziej. Akumulator GRP. To tylko mi miejsce zajmuje w ekwipunku, nie? Tak. No. A więc wiem, co będę na pewno wyrzucał, jak będę potrzebował coś pilniejszego mieć przy sobie. Nie? Że o co chodzi? O, kolejny. Nie, myślałem, że stopera. No.
No to dawaj.
Looks like it's busted.
Get inside. I can drive it from here.
You sure about that?
Gonna lower you down nice and easy.
Na bank. <laughs> Na 100% tak będzie.
Brakes don't look too good. Elias!
I'm trying. One of the motors shorted out when I transferred power.
Stop the cab! Stop it!
No i właśnie, tak myślałem. <laughs> Normalka, nie?
The system's not responding. You've got to do it manually.
Je.
Wait, what? How?
Just jam something into the brake.
Fes.
Hurry!
Come on, you son of a bitch!
Co za gówno! No chłopie, weź się przyłóż! Ciul.
Jacob, you still with me?
Yeah, barely.
I need to figure out why this system's acting up. Reset the power down there and get to the other elevator. You're nearly here.
Another elevator. Can't wait.
Lipnie trochę. Kurde, co to jest? Ja pierdolę, Mister Fantastic tu jest.
What the hell?
O, będzie strzelane. Hehe. Czekaj, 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 no, okej. O, tam jest jakiś kocik. Oby nie wyszedł. Coś się kurwa stało? Jeszcze nie wiem co, ale coś się stało. Wolololololo. Ono tu. Chłopie, ja mam większe obrażenia. Sygmu, szybko, kasuj go. A, nie udało się. No dawaj. Heh, mięczak. Myślałem, że będzie ich więcej tutaj. Ale no jeden chłopak. To malutko, jak na razie solo to jest. No problem. Dobra, czekaj, no się muszę skupić. Muszę się skupić, co ja tu mam? Tu mogę iść. Tu mogę iść. Idę tutaj. Tam, gdzie jest więcej krwi. O, kolejny. No nie, no kurwa. Nie spodziewałem się tego. No zabij go, chłopie! Widzisz, co to gówno mi robi?
<laughs> To była moja ex. Się przysała znowu do mnie. No musiałem ją zneutralizować, no. Bo by się nigdy nie odczepiła. <laughs> Ej, dobra. Może się naładuje życie? Co? Znaczy naładuje życie. Może się uzdrowię? Kolejny. Fajnie. Patrz, patrz, co mu robię, opie. I mocny, mocny. Tak, i paty combo. Fes! No zajebisty jestem. Pięknie, podoba mi się ta gra. Poważnie, jest okej. Jak na razie. O, tu mogę rzucić jakiegoś bydlaka na to. Ale... Oj, tu mogę rzucić. No, chętnie to zrobię. Zaraz. No nie, no znowu. Czy ja mogę wcześniej w to strzelić i zabić? Ale żadnych sygnałów to nie wydaje. O, tu bym chętnie rzucił kogoś. Nie widać tego badziewia z daleka. Bo pamiętam, w Dead Space'ie coś podobnego jest, coś a la miny, ale one wydawają takie dźwięki. I wtedy wiem, że ona tu gdzieś jest. A dobra, nieważne, to nie ma znaczenia. O, tu mogę rzucić kogoś też, fajnie. I tu, pięknie. Tylko że jak na złość tu nikogo nie ma, nie? Teraz tu iść, tu iść. O, ktoś tam za mną chyba jest. Okej. Patrz, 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 kurwa. Rzucę nim. Ono tu! Heh! Dawaj no jakieś maszkiety, co? No i życie. No i pięknie. O, w to bym rzucił. To w to coś bym rzucił. Okej, jakaś pani, przystojna pani tam jest. Kerry Brown. Kolejność priorytetów. Posłać oddział bezpieczeństwa do kinetycznego systemu transportu. Cel. Transport obiektu o godzinie. Dostęp do obszaru tylko dla personelu poziomu Zeta. Dozwolone użycie śmiercionośnej siły. Fajnie. Pokaż, co tu jest ciekawego.
Thanks.
Fajnie. I amunicja. Pieprzę amunicję. Mam tego dużo. Nawet pewnie za dużo. Piękne dźwięki. Jest w ogóle muzyka w tej grze? Czy to, co teraz słyszymy, można nazwać muzyką? Chyba tak, nie? Bo to raczej nie są dźwięki tego pomieszczenia. Nie? Tam jest, po! Ty! A ja go po cichu zabić, a ich dwóch jest. Tego bym zabił pierwszego. Czy on tu będzie szedł? Tu jest trzech! O. Ciekawie. Ja pierdolę, jak źle! Najgorzej, nie? Bez kitu. Okej. Ono tu, tej. Koleś. Wydupiaj, wydupiaj. Masz karo. Jeszcze jeden. Okej, ale zajebiście idzie, co? W sumie oni dużo życia mi nie biorą, tyle dobrze. Po to. Ja mu zajebałem na łeb. Nie, fuck. <laughs> Jeju. Dobra, czekaj tam. Ale spoko było, ty. Czterech? Trzech na jednego. Później wyszedł jeszcze jeden. Czekaj, no. To jest życie? Chyba tak. W sensie to, co mogę podnieść teraz, to jest HP? HP. Czyli tak, jedne zwłoki. O, to pewnie mogłem rzucić w kogoś, dobrze wiedzieć. Drugie zwłoki, trzecie zwłoki i tu są czwarte. Czyli jest ok. Bezpiecznik. Które to zepsułem. Fest to sknociłem, szczerze wam powiem. Dałem się zauważyć jak dziecko.
Gdzie mam iść? Zamknięte. Tu można włożyć. Czy można było wcześniej włożyć taki bezpiecznik? Wydaje mi się, że tak. Coś mi... Wydaje mi się, że mogłem wcześniej włożyć też bezpiecznik. Muszę zobaczyć. Serio. Nie, no muszę zobaczyć. Tu nie. Mapa. Jest właściwie mapa w tej grze. Nie ma. Nawet ten panel dotykowy spada, nie działa. Jak przyciskam, to nic się nie dzieje. Zero interakcji. Okej, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. O, jest! Mówiłem, że jest. Ha! Jak zajebiście, że się cofłem. No, jestem zajebisty typ. Zajebisty chłop. Ej, no, ej. Kartka. Inwentarz na maksa. No co ty, facet? Patrz, co ja robię teraz. Upuść. Nie ten przycisk. Schemat broni. <laughs> Schemat broni. Można wydrukować kuźnię. No kurwa, na pewno tak zrobię. Amunicja. Pewno upuść. Hajs. 200 kredytów. Na pewno przyda się. Oj, się przyda. Nawet byłbym w stanie wyrzucić życie. Mam dwa. Więc na jednym bym jechał. W ogóle jak na razie no mało biorą, ci potworki. Dobrze, spoko. A to chyba normalny poziom jest, nie? Nie dałem na łatwy. Pamiętam, jak oglądałem recenzję, to mówili, że tak ten poziom niekoniecznie równy jest. Że normalny niekoniecznie jest normalny, wydaje się czasem, jakby był ciężkim poziomem. Nie wiem, czy dobrze wytłumaczyłem, czy nie sknociłem. Ale ja chyba dałem normalny z tego, co kojarzę. Chociaż z drugiej strony ta gra już ma kilka łatek za sobą, więc może być tak, że twórcy to jakoś naprawili. Też tak może być. Czekaj, tam jest HP.
Tam jest HP. To dawaj. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Co my tu mamy? Powolutku, pamiętaj, powolutku. Tylko spokój nas uratuje, jak to powtarzał mój ojciec kiedyś. No, miał taką manię, żeby to często powtarzać. <laughs> To było, no, z jakieś 7 lat temu. Jaki w ogóle dziwnie brzmiało z ust mojego ojca, taki starszy pan po 50 i takie rzeczy gadał. Nie wiem, taki nie byłem przyzwyczajony, znaczy, może to jest normalne, po prostu ja nie byłem przyzwyczajony do tego, żeby mój ojciec tak mówił. <laughs> No. I do góry. Wow.
Look at the size of that thing.
Wow. Fajne to jest.
Elias, I'm in the elevator. I see the shoe.
Szu. I szmura. Coś mi się skojarzyło?
Elias, you there?
<laughs> Chyba zajęty jest. Ciekawe czym jest tak zajęty.
Elias, can you hear me?
No chyba mnie wyrolował typek. Na szaro. Czujecie, tak bym tak wyjebał? Chociaż nie wiem jak. W sensie no mógłbym mnie byle jak wyrolować, nie? Ale czy by mu się to opłacało? Dobra, bo pieprzę głupoty, tak mi się wydaje teraz. Ale ładnie to wygląda, podoba mi się. Kurwa, nie mogę. Nie jestem... Jakby to powiedzieć, nie mogę się doczekać, jak gry będą wyglądać za 10-20 lat. Yeah. Jest! No to czemu się nie odzywa?
Sorry for not responding. This thing's found a way inside here. Really tearing up the place.
Can we still get to the shoe?
Yeah, but it's on emergency power, so I'll need to stay here and run a manual override. Don't worry.
Żadna nowość.
I can get you over there. I'm activating the gondola right now. It'll carry you across.
Ale właściwie czemu ja muszę odwalać czarną robotę za niego? Czemu nie on? Czemu ja sobie nie mogę przed konsolą siedzieć i klikać, nie? O, ja wiem, że to jest gra, nie? Co by było w tym takiego przyjemnego? Ja to rozumiem, ja to wszystko pojmuję. Mamy 2300 rok, a te kamerki są gorszej jakości niż mamy teraz w 2023.
Wow. Dostałem pucharka. Ciekawe za co. Spoko, nie poganiaj mnie. Okej. Teraz na dół. O, drukarka tu jest? Dobrze widzę? No wyjebiście. Ciekawe, ciekawe, czy będę mógł coś ulepszyć. Ja zbieram na obrażenia, żeby zadawać więcej obrażeń, to z tego co ja kojarzę, to
Online.
potrzebuję 2700 kredytów. Tylko jakaś nowa broń. Aha.
No time to waste, Jacob.
Czekaj, nowa broń. 800 kredytów. A ja mam 200, no. No to... Sprzedaj. Sprzedaj. 500. No nie, tak nie chciałem.
UJC Printing for all your needs.
Prototyp jednoręcznej strzelby testowanej obecnie w więzieniu została opracowana przez oddział ble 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 ble. Ciekawe, co to za gówno jest. A więc ja poluję na to. Zamknij się. Ja poluję na to. Co my tu mamy? Niski atak w zablokowaniu. Załamie rękę napastnikowi, jeśli zablokuje on atak oficera. No bo spoko. To do przodu. Do przodu, maleńka. Na, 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 na. Dobra, Jezus. Głodny jestem. O, jestem głodny. Zjadłbym coś pysznego, dobrego. Dobra, co to właściwie jest? Nawet nie mam pojęcia, co to jest.
It's full of those things.
O kurwa. No co ty gadasz? Ja pierniczę. Mogę ja rzucić gdzieś ich? Dobra, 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 dobra.
Leć, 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 leć! No nie tego! Fuck. Okej, okej. O kurwa. Jaki on twardy jest. Chłopie, weź się ulecz. Nie wiem, czy zdążę w ogóle. <laughs> No nie, wiedziałem, kurwa. Można go rzucić patałacha gdzieś. Chociaż ja go nie sam, to teraz chłopie bez problemu. Tak mi się wydaje. Dawaj, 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 dawaj go.
Right. Now you need to find a way to turn the power back on in there.
Kurwa, się wystraszyłem. Myślałem, że ktoś za mną jest teraz. Ale nie w grze, no faktycznie tutaj. W pokoju. Co za pieprzony schiz. Dobra, ale powiem wam, że no nieźle mnie skatowali. Czekaj, powinno być... A, tamten był tutaj, tak? Tu go zabiłem. Okej, jest życie. No, teraz było ciężej. Ale trzech? Czy ja mogę kogoś rzucić gdzieś? Zabić? Czy coś? Niekoniecznie, nie? Tu mogę wejść na pewno, patrz. Teraz pytanie, czy ja mam tam iść? Akumulator to gówno jest, ale niech jest. Zawsze mogę to wyrzucić. Bezpiecznik 1. Tu jest zamknięte. Drugi bezpiecznik. Okej. Tu mogę włożyć. No i spoko, no i to mi gra, no. Kolejne życie. Coś dużo tego życia tu jest. Ja, że ja nie mam miejsca już. To na pewno wyrzucę. Wydaje mi się, że dwie apteczki wystarczą, żeby się naszprycować.
Shit. The door won't open until the power finishes cycling up. You ready for a fight?
Okej. Kurwa, na walkę.
Ale spoko jest. I ja to wyrzuciłem, nie? Do podnoś to, kurwa, łysą. Czekaj, no, czekaj, no, czekaj, no, czekaj, no, czekaj, no. Ale No nie pierdol. Okej. Na pewno na dwóch się nie skończy, nie? To jest mur beton pewny. Czekaj, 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 czekaj. Kurwa. No nie, no zmarnowałem energię, no. Ło, kurwa, ile tu jest? No kurwa, co jest? Czemu ja nie mogłem go podnieść? Może takiego dużego nie mogę jeszcze, za mało siły mam. Znaczy za mało siły mam. Wiesz co, nie, wygodniej mi jest tu u góry z nimi walczyć, to na pewno. Okej, czy ja zużyłem ten... Zużyłem. Fajnie. Wszyscy? Zaraz się okaże. No i chuj. Nie wszyscy. Ktoś tu jeszcze jest. Jeszcze dwóch. Trzech? No to kurwa lipa. Ale chłopie, weź na luz. <laughs> On się czołgał, zajebiście, nie wiedziałem, że tak można. Zdrowie, ładnie. Butuj go! Teraz pytanie, czy oni ciągle będą wychodzić? Czy ja mam się stąd jak najszybciej ewakuować, czy jak? Tego kurwa nie wiem, nie? Kurwa, to zepsułem teraz. Fuck, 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 fuck.
O, zaraz ginę. Szybko lecz się! No, lecz się, typek! Jest, udało mi się. Dużo ich było, no. Ale nie było źle. Myślałem, że będzie gorzej. No trochę jest to bez sensu, no, że jak powiedzmy z jednym się bije, to drugi może mnie atakować. Nie zawsze tak jest, ale się zdarza.
Look for the control room. You'll need to rotate the structure to reach the cell.
Ale myślałem, że będzie gorzej. W ogóle klatki spadają. Okej. Myślałem, że będzie gorzej. Okej. <laughs> Dawać. Wszystko, co macie. Gdzie ja mam iść? Co mnie atakujesz? Bęcwale. Reload. Teraz ja bym to chętnie skończył. Ale czy mi się to zapisze? Żebym ja nie musiał tego jeszcze raz zrobić. To było źle. Zamknięte tu jest. To gdzie ja mam iść? O, schodami. Najwyżej skończę nagrywanie. Przyciągnę to jeszcze z 5-10 minut. Bo ja nie mam zamiaru tego jeszcze raz robić. Dobra, czekaj no. No nic, no myślę, że będę się żegnał powoli. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do innej serii na kanale. No, polecam wam, żeby zrobić jakiś szum <laughs> na moim kanale. No nic, no dzięki. I na razie.